Z tej strony Medium M H osiem, przepraszam. I teraz nagrywamy na Silverfishu. Nie Silverfishu, przepraszam.
A za co ty chcesz mi zapłacić?
Na silvergames kropka com i będziemy nagrywać.
A coś ty znowu wziął?
Y, oglądać, ja powiedziałem, czy nagrywać?
A skąd?
Nie wiem. Przepraszam, no coś mnie drapie dzisiaj w nosie. Y, tak, będziemy nagrywać Trollface'a tutaj.
Z panem Pawłem się będziesz Skittlesami dzielił?
Ja no tutaj będzie.
Ło, kochana, co on mnie tutaj teraz zrobił?
A, a no nie wiem, no tutaj, co tutaj nawet y, da, y, włączyć, no. Y, no po prostu snajpera włączymy. Tak. Jeżeli oglądaliście dzisiaj te dwa filmiki, które w sumie dzisiaj nagrałem, ponieważ tak to w ogóle nie nagrywałem y, wczoraj, dzisiaj, wczoraj, dzisiaj, no, przedwczoraj i ileś tam.
Nie mam siły.
Tak, to było dzisiaj. Wszystkie filmiki, które nagrywam, to było dzisiaj. A więc proszę was, jeżeli wam się ten film spodoba, proszę was o lajka, subskryp-, subskrypcję, Jeżeli, jeżeli wam się to oczywiście spodoba, a jeżeli wam się to nie spodoba, to możecie dać łapkę w dół. Proszę was jeszcze o komentarz, bo wtedy mnie motywujecie, jesteście wtedy moimi widzami stałymi, przyjaciółmi. No, po prostu fajnie. Więc trzy, cztery, start! No. Um, Okej, okay. Nie włączyłem to, co nie chciałem, no przepraszam, no chciałem zobaczyć. O nie, to też nie. Co ja włączam? To. Tak, wiem. No, no, to. O ja cię nie gadać. O ja cię nie gadać, że ja będę musiał ten. Nie no, to te, to powiem wam, że to nie. To. O, włączyłem nawet jak na to nie patrzyłem. Yy, bo mój styl to jest taki, że no, że nie tak jak Rezi, nie tak jak Mandzio, nie tak jak Karolek, nie tak jak Steel Games, że oni tam już włączają te gry, od razu tam mają. Tylko nie, ja włączam na tą stronę, tam wybieram sobie jakieś gry. I tak to jest. Teraz przepraszam za ten czarny obraz, ponieważ o nie, już są napisy. Jeżeli nie będę mógł tego przejść, no to kurde, to wyłączam. Nie, to jest snajperami, no to bardzo dobrze.
No, a nudzi mi się to. <laughs> Żartuję. Toalet i sukces, rolling, um, coś, coś, co ja powiedziałem. Yy, o, mama, a, a to, mówię wam, to jest superowe. Tam, reklamy, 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 reklamy. A poza tym przepraszam, przepraszam was za to moje seplenienie, ponieważ y, szybko bardzo też mówię. No, y, szybko mówię i też za to, że jest taka mała rozdzielczość. Weźmiemy ciebie. Dobra, chwila. Tutaj jeszcze jest to. I to tutaj. Trzeba jeszcze tutaj, tutaj dać jeszcze lol. Ta. A poza tym też pozdrawiam serdecznie ym, wszystkich youtuberów, których teraz wymieniłem, bo też ciągle ich czasami oglądam. Tak, oglądam też ich czasami, gdy mi się nadarzy taka okazja, a tak to, a tak to oglądam wszystko z F N A F-em. Tak. Dobra, ten to jest... No dobrze. Haha, ten to musi być. W każdym. Te. Czemu ktoś to to zrobił? Czemu zro zrobił dwóch takich? Bo ja nie wiem. <laughs> Fuck man. Co ja powiedziałem? Ona jest tutaj potrzebna, ten, ten facio.
Ten jeszcze tutaj jest potrzebny, o tutaj. Zrobimy kartkę urodzinową. Balon. Gdzie to ty w ogóle? Ja, bo ja nie wiem. Koluj. O ja cię no. Koluj. O. Chwila, chwila. Co to, co? O. Jest dobrze, czarna linia. Tak. Czarne, bez czarnej linii by nigdy nie było życia. Hi, hi, hi. Dobrze, i jeszcze to. Ojeju. Co to? Oje. Chwila, muszę to przybliżyć. Nie, nawet nie wiem, co to jest. Chwila. Jeju. Poker face. No dobra. Nie wiem, jak to się nazywa. Chwila. Yy, mem gan. A w sumie napiszcie mi w komentarzu, czy wam się to spodoba. Ale jeszcze nie teraz, kiedy, skoń kiedy skończę ten film, to wtedy dopiero. Chwila, nie wiem, czy wy to widzicie. No, widzicie to. Yy, save it. Boże! Tylko nie tak jak u Leopolda. <laughs> Tak. Dobra, balonsy. Balonsy. Ojeju. O! Takie buty. To jest potrzebne. To też. To też. To też.
To też. To też. To też. Też. To też. Tak, o. Przepraszam za te odgłosy z mojej buzi, ale też. Też kubaka, też. Też kubaka. A więc proszę Was o komentarz, lajka i subskrypcję, jeżeli Wam to się spodobało. A jeżeli Wam się to nie spodobało, to proszę Was o łapkę w dół. O. No, łap, łapka w górę też ma być. I w dół też. Chwila. O, w dół ma być i w górę też. Jeżeli Wam się nie spodobało, no to w dół. A jeżeli Wam się spodobało, no to w górę. A więc dziękuję Wam i do widzenia w, w Trollface'ie Kanonie. I to od razu po tej grze. Do widzenia.